Cześć, witam was bardzo serdecznie, ja jestem Horzy, to oczywiście kolejny odcinek Hotline Miami. Wracamy na salę sądową, gdzie rozstaliśmy się w poprzednim odcinku. Wydaje mi się, że byliśmy świadkiem rozprawy sądowej psychopaty, którym było nam dane kierować w części pierwszej. Nie do końca wiem, kim w tym momencie jest nasz bohater. Oni zmieniają się praktycznie jak w kalejdoskopie, jest to czwarta postać, którą będzie nam dane grać. Cała publiczność zostaje, ja prawdopodobnie wychodzę. Tutaj policja miasta Miami, w czym mogę pomóc? Chcę rozmawiać z detektywem Pardo. Proszę powiedzieć, że dzwoni Evan. Chwileczkę. Czego chcesz, Evan? Jestem bardzo zajęty. Cześć, Manny. Jestem w sądzie. Badam sprawę mordercy w masce. Co mi do tego? Jest tu coś o klubie Złoty Zajazd i o powiązaniach mafijnych. No i? Nie znasz tam może kogoś, z kim mógłbym pogadać? To poufne informacje, dobrze wiesz, że nie mogę o tym mówić. Słuchaj, naprawdę jestem zajęty. No weź, wisisz mi przysługę, pamiętasz? Niech ci będzie, trzydziesta siódma ulica, pytaj o Petrowa, powołaj się na mnie. Nie wiem, czy będzie chciał gadać, ale nikogo innego tam nie znam. Nie wyzwaniaj do mnie do pracy, okej? Koniec z przysługami. Jestem prawie pewien, że znaki przestankowe w tym tekście były nie do końca tak, jak powinny być. Rozumiem, że jedziemy na trzydziestą siódmą porozmawiać z Petrowem. Chwileczkę, wstęp tylko na zaproszenie. Chcę się spotkać z Petrowem, powiedz mu, że przysłał mnie detektyw Pardo. Nic z tego nie będzie. Nie ma zaproszenia, nie ma wejścia, żegnam pana. Strzał dla ciebie. Ups, pan ładny się zepsuł. Czy my go reanimujemy? No dobra, to jest trochę nietypowe. Na pomoc, niech ktoś zadzwoni po karetkę. Doszło do wypadku. Jest tam kto? Okej. Oni nie są już tak pokojowo nastawieni. Weźmy ich broń. Dlaczego on rozładował broń i rzucił ją na ziemię? Dobra, nie do końca rozumiem, co się tutaj dzieje. Czyżby nagle nie graliśmy mordercą?
Ten drugi tym razem nie podszedł. Może tak? Może nie. Dobra, jeszcze raz. Cios dla ciebie. Cios dla ciebie. Serio? Okej, w tym momencie podnosimy całą broń, rozładowujemy, a następnie rzucamy na ziemię. Nagle wygląda na to, że nie możemy nikogo zabijać. Obezwładniamy. Albo i nie. Jezu, jaka masakra. Szkoda, że widzę tylko moją krew. Dobra, cios dla ciebie. Dobra, wygląda na to, że jestem w stanie tylko i wyłącznie obezwładnić. Nie mogę podnosić noży. Mogę podnieść pałkę. Jemu chyba przeszła ochota na ataki. Kolejny jest gdzieś tam. Na wszelki wypadek. Okej, zwabiliśmy tego. Sprawdźmy drugą stronę. Nie zginąć, nie zginąć, nie zginąć. Okej, wyjście zza rogu, cios. Kolejny. Błagam, nie wstawaj. Tam mamy kolejnego przeciwnika. Na środku chodzi ktoś z bronią. Nie do końca wiem, jak sytuacja wygląda. Okej, kolejny idzie wprost na mnie. Cios. Przeciwnik za rogiem. To musi być szybkie wyjście. I kolejne. Jak na razie wszystko pod kontrolą. Przechodzę tutaj. Błagam, nie wchodź. Kolejny pada. Zaczajmy się na tego. Cios. Okej, jest dobrze. Jeden nożownik gdzieś tam. Idzie na mnie. Schowajmy się za ścianą. Jakimś cudem udało mi się wyczyścić ten poziom. Wydaje mi się bez zabijania kogokolwiek. Wszyscy leżą na ziemi. Tu może być trochę trudniej.
Sprawdźmy sytuację. Jeden tam. Patrol idzie tędy, jeden tam. Czy będę w stanie zaskoczyć ich przy drzwiach? Na przykład tak. Fuck, okej, on wstał. A miał być tak pięknie. Dobra, wychodzę i ginę. Dwójka pada. Ten na szczęście nie zauważył, że jego przyjaciel tuż przed nim padł na ziemię. Kolejna grupka. Dobra, nie chcę tam wychodzić. Tam jest niebezpiecznie. Ten padł. Rozumiem, że ten patrolujący przyjdzie tutaj za chwilę. Może zaczajmy się na niego od razu. Pada. Tam jeden. Tutaj dwójka. Tam jeden. Okej, tu są okna i on ma broń. Fuck! Jaka masakra, dobra. Nie widzę innego rozwiązania tej sprawy. Kolejny patrol przyjdzie za moment. Czekam na ciebie. Okej, pada. Jego kolega powinien przyjść do mnie już za chwilę w kolejnym patrolu. Nie wiem co dalej. Czy przekraść się do pokoju na prawo, czy raczej iść lewą stroną. Dobra, ty padasz. Błagam, podejdź bliżej. Kolejny pada. No cóż, chyba musimy wejść tędy. Czyżby pozostał już tylko jeden? Okej, dwójka. Błagam, nie spieprzyć tego.
O tak. Jaka ulga. Okej. Jeszcze jeden tam. Fuck! Dwójka. To jest problem, ponieważ on za moment wstanie. Jakimś cudem się udało. Dobra. Rozumiem, że to jest ostatnia osoba. Boss? Błagam nie. Kim ty, motyla noga, jesteś? Eee, Petrow? Piszę książkę o zamaskowanym zabójcy. Detektyw Pardo powiedział, żebym z panem porozmawiał. Detektyw Pardo tak ci powiedział? To twój kolega? Tak, proszę pana. No to średni z niego kumpel, co nie? Skoro cię tu przysłał. Tak, chyba ma pan rację. Ta książka musi być dla ciebie bardzo ważna. Ryzykujesz dla niej życie, masz jaja, nie powiem. No to gadaj, co chcesz wiedzieć? Masz dwa pytania. A potem wypierdalaj. Dobra. Policja twierdzi, że zamaskowani mordercy to samozwańczy ruch walczący ze zbrodnią. Zgadza się pan? Nie. To nie byli zwykli narwańcy, byli świetnie zorganizowani. Znali wszystkie nasze lokacje, zasady działania naszej organizacji. Nie wiem, o co im chodziło, ale to nie byli zwykli domorośli mściciele. Jak pan uważa, dlaczego upatrzyli sobie właśnie rosyjską mafię? Jaki mieli w tym cel? Nie powiem ci, o co im chodziło, ale udało im się rozwalić całą organizację. Zaraz potem przepadli jak kamień w wodę. Doskonale wiedzieli, co robią. Byli świetnie wyszkoleni. Paru wzięliśmy żywcem, próbowaliśmy ich złamać. Żaden nie puścił pary z ust. Ani jeden. Dobra, dość tych pytań. Spieprzaj stąd. Cóż za przefantastyczna rozmowa z Petrowem. Wszyscy leżą. Mogę rozładować broń? Dla większego kombosu? Niestety chyba nie. Dobra, wyjdźmy na zewnątrz. Mam nadzieję, że ten żyje. Jak na razie nie widzę karetki, po którą mieli dzwonić. W sumie nikt nie zadzwonił, wszystkich pobiłem. A z plusem, sto procent. D minus. Co za dzień. Co? Stało się coś. Nie no, w sumie tak. Ten gość, Petrow, nie chciał ze mną gadać. Prawie spuścili mi łomot na wejściu.
He? Naprawdę tam polazłeś? Nie sądziłem, że to zrobisz. Szlag, czasem się zastanawiam, po co w ogóle z tobą gadam. Kiedy się z ciebie zrobił taki wredny kutas? Ej, mówiłem ci, żebyś napisał o oprawcy z Miami, nie? W sumie ciekawsza sprawa i nie musiałbyś zadawać się z gangsterami. Ludzie i tak zapomną o tych świrach, zanim wydasz książkę. Poza tym kupiłem ci piwo, tak? No i w sumie nic się nie stało. Jak dla mnie jesteśmy kwita. Dzięki za piwo i w ogóle, ale nadal jesteś mi coś winien. Dobra, dobra, pamiętaj, ryzykuję, że wyleją mnie z policji. Jeśli ktoś się dowie, że podrzucam ci informację, koniec ze mną. Wcześniej i tak zdążą cię wylać za zaniedbania albo przekroczenie obowiązków. Aż dziw, że jeszcze tego nie zrobili. Padam z nóg, wynośmy się stąd, okej? Ta, też będę walił w kimę. Podwieźć cię? Zaryzykuję autobus. Okej, moi drodzy, czytanie tego tekstu, który faluje na wszystkie strony i mieni się wszystkimi kolorami tęczy, do najciekawszych nie należy. Dodatkowo zauważyłem, że czasami znaki przestankowe nie do końca są tam, gdzie być powinny. Niemniej jednak, mam nadzieję, że mimo wszystko odcinek wam się podobał. Nie do końca taki krwawy jak pozostałe. Nadal nie do końca wiemy, kim jest nasz bohater. Wiemy, że jest dziennikarzem, pisze książkę. Dzięki wielkie za uwagę, trzymajcie się ciepło i mam nadzieję do usłyszenia w kolejnym, troszkę bardziej krwawym odcinku. Cześć!